Cześć, tu Kawula i moja masterclassowa żyrafa. Dziś ubrałam specjalną koszulkę, którą sobie właśnie wygniotłam, ponieważ <laughs> przed chwilą obudziłam się z popołudniowej drzemki, bo mnie wyjęło z butów. Także ja i moja pognieciona żyrafa masterclassowa chcemy opowiedzieć trochę o tak zwanym poziomie zaawansowania w lomi. I tak sobie po Kung Fu Panda jodowemu pomyślało mi się, że poziom zaawansowania tkwi w szczegółach, w tych wszystkich detalikach. I kiedy przyjeżdżamy na kurs lomi, uczymy się od podstaw rzeczy, czyli nie umiemy, potem umiemy, to <laughs> ja się muszę o mnóstwie rzeczy nagadać. Ja muszę czasami powiedzieć 15 razy jedno zdanie, zanim ktoś usłyszy, rozluźnij nadgarstek. Muszę powiedzieć 20 razy na pół godziny oddychaj, zanim ktoś zacznie oddychać. Czasami mówię i myślę, że ktoś zrozumiał i usłyszał, a ja widzę, że nadal ma pewne napięcie. Ja mówię, postaw rękę w pionie. Ręka jest w poziomie. Ja mówię, postaw rękę w pionie. No przecież mam w pionie. Ja mówię, tak? To przybij piątkę. I się okazuje, że nie, bo ręka jest w poziomie. Także w czasie nauki nasze wszystko jest pościskane i dużo się uczymy, bo chłoniemy, natomiast słyszymy świadomie może 50%, potem po kursie idziemy, zaczynamy praktykować i gdzieś z odmętów podświadomości wydobywają się te słowa naszych nauczycieli. Aha, chyba coś takiego było. Nie no, a czemu ja to tak napinam teraz? A czemu tutaj stoję dziwnie? A czemu mnie plecy bolą? Aha, dobra, a może Kawula coś mówiła, a może, a faktycznie coś tam było. A, dobra, bliżej stołu. A, coś było o zaciśniętych dłoniach. Aha, faktycznie otworzyć. A, nie muszę ściskać całą dłonią, mogę dwoma palcami i tak dalej, i tak dalej. Dlatego poziom zaawansowania jest nie w tym, ile znasz ruchów i jak dużo wymyślnych ruchów zrobisz, tylko w tym, jak dobrze zrobisz te podstawy. Nie 15 ruchów, ale 3. Bo to właśnie jest tym zaawansowaniem. Nauczmy się dobrze, wymasterujmy się w kilku ruchach. Na plecach można ich zrobić kilkanaście. Nauczmy się zrobić 4. 4 takie, które będą płynnie przechodziły jeden w drugi. I powtarzajmy je. A my myślimy, że to jest nudne, że to się już, że klientom już opadnie ten efekt wow, że jak ktoś przyjdzie już kolejny i kolejny raz, to co ja tam mam robić na tych plecach? Róbmy dalej to samo.
I zebrałam, naprawdę <laughs> chodzę ostatnie 3 tygodnie z notesem i zapisuję te wszystkie tyni drobne rzeczy, które ja mówię, które są, okazuje się, wielkimi rzeczami, bo kiedy przyjeżdżacie do mnie na lomi korepetycje, na lomi takie masterclassy 1 na 1, to ja mówię naprawdę te drobne rzeczy. I wtedy słyszę, aha, o Boże, to ja się mogę aż tak pochylić. To, że mam zachowany kąt prosty, ma aż takie znaczenie. To, czy ja się przechylam w te czy we w te, to ma aż takie znaczenie, ponieważ dzięki temu odpoczywa, jeśli mam równy kąt prosty przy pewnych ruchach moich rąk, a nie, że wyginam się w różne dziwne strony i potem nabawiam się nagle po pół roku, roku pracy, coś mnie tu zaczyna ciągnąć, boleć i mam przeciążony bark, albo zaczyna mnie boleć biodro, albo łapie mnie rwa kulszowa i mnóstwo takich drobiazgów w postawie ciała zaczyna wychodzić. Zobaczcie, jak ćwiczymy jogę, tak? Albo jakikolwiek inny sport. Najprostsza rzecz, której się uczyłam, chyba z 18 lat temu, Nordic Walking. Kiedyś to po prostu były takie durne komentarze, jak się szło z tymi kijkami. Jeszcze młoda osoba, jaką byłam po 20, a gdzie masz te narty? <laughs> I wtedy jeszcze nikt o tym Nordiku tak za bardzo nie słyszał. Ja mówię, dobra, jakoś może dam radę, jakoś to sama się nauczę poodpychać tymi kijkami. Nie, ja poszłam do trenerki, wzięłam 2 godziny, poszłyśmy do lasu. To było styczeń, minus 18 stopni. Ja po powrocie po prostu myślałam, że już jestem chora mam zapalenie płuc, tak mnie wszystko tutaj w klatce piersiowej bolało, ale ja się nauczyłam chodzić prawidłowo. Później, jak się zrobił wysyp nordowo-kijkowy, to ja widziałam po prostu pierdyliard ludzi, którzy chodzą nieprawidłowo, ciągną te kijki, robią coś dziwnego ze swoimi ciałami, a potem fizjoterapeuci się dziwią, a w zasadzie już się nie dziwią, że od kijków, od chodzenia nieprawidłowego, nordic walkowego, bo komuś szkoda 50 czy 60 zł, czy nawet 100 zł, żeby się prawidłowo nauczyć, to niech potem idzie i wyda 1000 zł na rehabilitację, bo się nabawił nieprawidłowej postawy. I tak samo jest z masażem. Można się nabawić czegoś, można sobie zrobić kuku. Można się nabawić nieprawidłowej postawy, można, ja sobie sama naciągnęłam tutaj mięsień i miałam po prostu, nie będę przeklinać, szczypało, piekło, więc brałam piłeczkę do automasażu i musiałam przez parę miesięcy się tego gówna pozbywać. Także po to jest webinar, który genialnie wymyśliłam, żeby nie trzymać, nie kisić tej całej wiedzy, którą mam, gdzie zacisnąć, gdzie uwolnić, jak postawić te nogi. Jak ja zaczynam tłumaczyć, jak my stawiamy te nogi, I nie uczę jeszcze fregaty. Fregata się przydaje, super fajnie. Ale niektórych nie mogę nauczyć fregaty, nie wiem, osób niewidomych nie nauczę fregaty w tym momencie i paru innych osób również, bo mają gdzieś tam kłopoty na przykład z kolanami, nie nauczę fregaty, ale ja nauczę je masować, wykorzystując ten krok fregaty. I nawet jak przyjeżdżacie do mnie na lomi korepetycję, ja się dziwię, jak wy te nogi układacie? Robi się taki imbalans, tracicie moc na tych plecach, nie opieracie się dobrze. Więc naprawdę jest kilkanaście, kilkadziesiąt takich drobiażdżków, które ja sobie wynotowałam, które będę chciała omówić, pokazać na moim webinarze 29 maja. I mam parę rzeczy do powiedzenia, jestem taka dosyć podekscytowana mimo upału i mimo tego, że mnie wycięło dzisiaj z butów, bo miałam też lomi korepetycję właśnie dzisiaj. I przyjechała dziewczyna z Danii i spędziłyśmy tutaj całe przedpołudnie. I te wszystkie drobiażdżki właśnie jej przekazywałam i ona sobie przypominała po pierwsze, bo ona długo nie masowała, a po drugie mówię, aha, aha, a faktycznie, ojej, a tak można, że docierały do niej zupełnie nowe informacje i zrobiła wspaniały masaż. Także podzielę się tym. Parę osób mnie zapytało, czy ja będę miała ciało na tym webinarze. Tak, będzie taka część i myślę, że to będzie ta część pierwsza, kiedy my zaczniemy od razu z grubej rury. Będę pokazywała na ciele, nie cały masaż, nie bawimy się w to. Ja nie robię pokazu, ja będę opowiadać, będę mówić. Jeśli ktoś chce, może mieć też na przykład kogoś na swoim stole, czy na podłodze, tak, żeby już od razu sobie to przetrenować. I to mi nie przyszło do głowy, żeby ktoś z Was miał nie wiem, osobę, na której może od razu już sobie gdzieś tam potrenować. Ale dostałam wczoraj mail i napisał do mnie mężczyzna, który napisał do mnie po angielsku. I mówi, to było, ja mówię, wow, super, że naprawdę nie ma granic. To jest mężczyzna jest Czechem, który mieszka w Atenach teraz. Lomi masuje od 5 miesięcy, jest zafascynowany tą pracą i chce się właśnie więcej uczyć. I słuchajcie, Dawid, pozdrawiam cię, zna polski na tyle, żeby zrozumieć i rozumieć, co ja mówię, mimo że ja się emocjonuję i tak dużo macham rękoma i czasami mówię bardzo szybko, to on mnie słucha i rozumie, bo jak był dzieciakiem, to oglądał dużo polskich filmów i po prostu dla niego to naturalne rozumienie po polsku. I zapytał mnie, czy właśnie może dołączyć do tego webinaru, i czy na przykład Może też mieć osobę, na której będzie pokazywał. I ja mówię, super, to jest świetny pomysł, żeby od razu już załatwcie sobie może kogoś na 40 minut na przykład, do godziny, tak? Ja tak nie chcę mówić, bo czasami jak ja zaczynam gadać o lomi, to mi schodzi dużo dłużej, ale naprawdę chcę przelecieć całe ciało i przód, i tył, i te wszystkie zaawansowane rzeczy pokazać i to nie będą nowe ruchy, umówmy się. To będą te ruchy, które już znacie, ale to będą ruchy bardziej. To będą ruchy, które są bardziej <laughs> dla człowieka, który leży, są bardziej terapeutyczne, są bardziej komfortowe i dla klienta, i dla nas. To będą ruchy, które nas odciążają, które sprawiają, że możemy dłużej masować, które sprawiają, że mamy więcej energii, więc to będzie taka część bardzo praktyczna. Ja naprawdę do tego poważnie podchodzę i teraz co kogo masuję, to ja mówię, Boże, Boże, muszę to powiedzieć, także ja będę naprawdę super przygotowana. Część rzeczy pewnie będzie naturalne dla Was, bo może się okaże, że aha, ja tak robię faktycznie, ale zbyt dużo lomi doświadczyłam i wiem, że naprawdę wiele osób, to nie są błędy, ale to są takie niuanse, takie do zadbania, do zaokrąglenia, do jeszcze większego przepływu, swobody, płynności tego masażu. I nieważne, czy masujesz pół roku, czy masujesz 5 lat, mnie pewne rzeczy się odkrywały niedawno nawet. Im więcej teraz uczę, to jest kurs za kursem, kurs za kursem, tym im bardziej jestem kreatywna w wymyślaniu, podpowiadaniu, jak opanować jakiś ruch, tym więcej tych drobiazgów mi wskakuje do głowy. Potem ludzie mówią, Boże, ile tego jest do opanowania. Ale ja już przy okazji nauki tych podstaw, ja już mówię te zaawansowane rzeczy z nadzieją, że gdzieś tam w jakimś uchu zadzwoni i to wyskoczy. Także poziom zaawansowania mierzymy ilością przemasowanych ciał. A jak nie mamy ciała, <laughs> tak jak ja nie miałam, stawałam się zaawansowana w mojej głowie, bo po prostu wyobrażałam sobie ten masaż codziennie, codziennie, raz za razem, raz za razem, ponieważ miałam depresję i nie mogłam pozyskać klientów, nie wychodziłam tak do człowieka. Jeszcze byłam w trakcie kończenia mojej terapii, wychodzenia z leków przeciwdepresyjnych, więc naprawdę bałam się ludzi i świata i nie byłam taka hurra, super, ja już teraz będę masować. Nie, ja się bałam, więc ja masowałam w mojej głowie. I jeszcze jedną rzecz taką, którą chcę powiedzieć, taką, którą wierzę i która jest bardzo moja i nad którą trochę ubolewam, że świat jest trochę inny.
Pamiętacie film Karate Kid? Tam był pan Miyagi. I pan Miyagi uczył Daniel-sana, uczył karate. W zasadzie zanim zaczął uczyć karate, to on kazał mu polerować ten samochód, potem przynosić wodę, potem stać na stole w jakiejś dziwnej pozycji, niewygodnej przez północy. Potem pracowali razem. Daniel-san przychodził, tak? Gdzieś tam robili coś w ogrodzie. Więc spędzali czas razem i w ten sposób ten Daniel-san oczywiście był młody i zbuntowany i on chciał już się uczyć tego karate przecież, a nie tutaj polerować samochód i co za gówno i po co ja mam to robić. Ale robił. I wtedy pan Miyagi nie stał przy nim i nie mówił: Daniel-san, a teraz musisz tak. Nie. Ten chłopak musiał sam do pewnych rzeczy dojść. I tak samo jest z nami praktykami. Pytanie, czy nam się chce dojść do różnych tych niuansów, jak bardzo deep, głęboko wejdziemy w lomi, bo to wszystko jest w nas i jak bardzo można nas wkurzać to co tak, odpowiedzi, wszystkie odpowiedzi są w nas, cała twoja technika jest w tobie, to taka jest prawda. I lomi ma taki magiczny sposób objawiania swoich zaawansowanych funkcji, tylko i wyłącznie kiedy się praktykuje. I kiedyś, właśnie tak jak pan Miyagi uczył Daniel-sana, kiedyś też uczono, w zasadzie nawet teraz gdzieś, czy w klasztorach różnych Shaolin, czy właśnie w takich tradycyjnych sztukach walki, bardzo mocno się patrzyło, obserwowało się nauczyciela. I tak samo było w tej działce hawajskiej. To nie było tak, że miało się nauczyciela, czy Abraham Kauai, czy on, <laughs> myślicie, że on mówił, rozrysowywał, czy robił notatki albo jakieś screeny, rysunki swoim uczniom. Nie, on bardzo mało mówił. Niedługo też będę miała do dyspozycji całą książkę o Abrahamie, więc na pewno powiem Wam więcej, bo ja już wiem, że tam jest dużo więcej takich kwiatków fajnych. Ale głównie polega to na robieniu i milczeniu. I patrzysz, co robi nauczyciel. I nauczyciel nie jest tak jak ja, <laughs> który rzeczywiście, czy tak jak większość naszych nauczycieli, ponieważ nie ma teraz czasu, szybko, szybko lecimy, mamy mało czasu, tu 5 dni, tam 10 dni, okej, i już idziecie, robicie, no bo takie są teraz czasy, rzeczywiście. Ja nad tym ubolewam, bo ja bardziej się nadaję chyba do jakiegoś klasztoru właśnie Shaolin i tak, do bardzo ciężkiej roboty, ale ja mam w sobie tę cierpliwość, żeby tę robotę zrobić, bo robię tę robotę 14 lat i robię tylko lomi. Więc i wiem, <laughs> to było ogromne ryzyko, no bo mogłam sobie zmarnować życie <laughs> robiąc tylko lomi, ale tak nie jest. I odkryłam mnóstwo rzeczy, które absolutnie przekładają się też na moje życie codzienne.
Dlatego ja będę takim, nie panem Miyagi niestety, bo musiałabym rzeczywiście milczeć i tylko pokazywać. Ale ja Wam skrócę tę drogę, ale mam nadzieję, że zachęcę Was do obserwowania, do bycia Danielsanami w codziennej praktyce, bo to jest, bądźcie ciekawi. I nawet jak ja Wam coś powiem, to spróbujcie to przełożyć. Zobaczcie, ta Kawula coś tam gadała, no była taka podjarana, podkręcona, a sprawdzę, a zaufam, a zrobię to powoli, dokładnie, głęboko, aż kurde poczuję, że tam są kości, aż się to rozpłynie ten mięsień, aż po półtorej godzinie sesji czy po godzinnej sesji lomi to ciało po prostu naprawdę odetchnie jeszcze głębiej, jeszcze, że nie będziemy musieli masować, nie wiem, 3 dni, tylko godzinę i puszczą takie napięcia, o których naprawdę się nie podejrzewaliście, że mogą puścić, bo zamiast 10, 20 ruchów zrobicie 5, ale kurde, dokładnie, aż prawie będziecie przy kości. Dokładnie, precyzyjnie, nawet jak masujecie parę tygodni, nie mamy jeszcze tego czucia, to na Boga, zwalniajmy, <laughs> żeby poczuć, żeby zobaczyć, co tam jest. Bądźmy ciekawi, co jest w danym ruchu, co dany ruch może zrobić, żeby ruch nie był ruchem sam w sobie, żeby nie był pustym przebiegiem dlatego, żeby zrobić jakiś fancy ruch, tylko żeby był ruchem z sensem. I to właśnie mówiła nam Susan Floyd z Hawajów, żeby nie było pustych przebiegów. Jeśli siedzisz, oglądasz film, masuj się, rób sobie automasaż. Poziom zaawansowania nasz rośnie, im bardziej dbamy o siebie, o nasze ciało. Dlatego ja dzisiaj robiłam półtorej godzinny automasaż, bo potrzebowałam i mnie wycięło, żeby się zregenerować. Bo inaczej, gdybym stanęła i zaczęła do Was teraz gadać, to by był gówniany filmik. Bo bym to zrobiła z obowiązku, dobra, zrobię, nagram ten filmik szybko, pewnie bym się też jakoś tam podenergetyzowała, ale potem bym była totalnie nie do życia i nadużyta. Ja dbam o siebie codziennie, nie od wielkiego dzwonu, codziennie, a mam potąd zajęć w ciągu dnia. To jest poziom zaawansowania. Czasami daję dupy, pewnie, oczywiście. Czasami myślę, że ja jeszcze dam radę to, to, to i to i potem, dobra Kawula, chyba jednak byłaś w dobrej formie, miałaś tę energię, ale mogłaś trochę jednak zaoszczędzić jej i zachować w pojemniczku na później. Pewnie, oczywiście, że daję dupy. Ale to jest mój nawyk, dbanie o moje ciało, o mnie samą, o jakiś fajny odpoczynek, o dobrą książkę. To jest mój nawyk. I Susan też mówiła o tym, obserwujcie, patrzcie na mnie, na moje ciało, jak ja, właśnie ktoś coś tam wierci, cholera, więc zaraz będę kończyć. Jak ustawiam stopy? Ustawienie stopy troszeczkę inaczej przy ruchu podstawowym. Zobaczycie, co to znaczy. Naprawdę dla mnie to był kosmos.
Jak to zmienia rozluźnienie karku, kiedy masujemy. I parę innych rzeczy, <laughs> które są, czy puszczenie właśnie brzucha, jak oddech się gdzieś tutaj poszerza. Takie drobiazgi, które możemy ze swoim ciałem zrobić, żeby pogłębić jakiś ruch. Naprawdę genialne. I nie ma pustych przebiegów. To, co robisz, ma mieć sens. Nie ma być rozkładaniem oleju po ciele, nie ma być pływaniem takim efektownym, ma być efektywnym poruszaniem się, świadomym poruszaniem się po ciele. Ja wybieram takie masowanie i takie lubię, i takie jest dla mnie skuteczne i to jest my way. <laughs> Oczywiście każdy może mieć swój, tak? To nie jest jedyna słuszna droga Kawuli i teraz podążajmy Kawulą, bo ona ma rację i po prostu tutaj padajmy na kolana. Nie. To jest mój sposób. Natomiast jest tutaj jedyne słuszne dla wszystkich lomi praktyków, to jest to aloha, to jest uważność, to jest ta miłość, to jest szacunek. Szacunek, jakim traktujemy danego człowieka i z jakim traktujemy nasze ciało. I do tego szacunku, jak dodasz kilkadziesiąt innych rzeczy, to jest naprawdę wow. Ja wiem, że wy to wszystko macie, bo wiem, co wiecie sami i ja też wiem, bo też część z was znam. Wiem, co wam piszą wasi klienci. Wiem, czym to jest dla was, ale chodźmy razem pobawić się bardziej, bawmy się tym. To nie musi być męczące, to nie musi być, o Boże, nie, jakieś takie rozkminione, przeintelektualizowane, przeduchowione. To jest fajny job i można tam tyle rzeczy znaleźć i ja mam nadzieję, że taką ciekawość w was rozbudzę jeszcze bardziej, nie tylko na moich filmikach, ale też na tym webinarze. Naprawdę zapraszam, chodźcie. Aha, webinar też będzie potem odtwarzany, znaczy ja go nagram, będzie nagrywany. Moja tutaj specjalistka Asia będzie czuwała, będzie was wszystkich wpuszczała do pokoju webinarowego, więc ja nie będę się musiała przejmować aż tak bardzo technikaliami. Będę skupiona tylko, myślę, w większości na mojej robocie. Jeszcze niedługo przejdę przeszkolenie z Zooma. Także dostaniecie potem nagranie. Ci, którzy nie mogą być, spokojnie będziecie mogli sobie tego posłuchać, odtworzyć i ci, którzy są i ci, których nie będzie. Jak ktoś kupuje, to na pewno dostanie. Mam nadzieję, że wszystko się tutaj powiedzie i uda i tak też będzie. Także zapraszam do pokoju webinarowego pełnym inspiracji, ciekawości i takich smaczków, lomi smaczków. Do zobaczenia 29 w sobotę o 9:30. Cześć, ja i moja żyrafa. Do zobaczenia, hej.